Uff, udało się. Cześć, moi mili państwo! Dzisiaj odcinek z serii City Bus Manager. W końcu, w końcu, w końcu, w końcu. Ale dzisiaj też będzie seria przemyślenia Ichałsty. A więc dzisiaj są trzy części tego filmu. Pierwsza część to jest zmiana funkcjonowania kanału. Druga to będzie podsumowanie ubiegłego roku, czyli 2024 roku. A trzecia część to będzie gameplay City Bus Manager. W opisie wam dam, kiedy się rozpocznie jakiś dział, żebyście nie musieli słuchać, czego nie chcecie. Witam i zapraszam do oglądania. A dzisiaj dzień jest 12 stycznia. Jest 12 stycznia. Nagrywam to o godzinie 12:28, a śnieg pada. Wow, bardzo pada śnieg. W Lublinie naprawdę pada, pada, pada. Ale zacznijmy od zmian funkcjonowania kanału. Po prostu chciałbym trochę się ograniczyć z częstotliwością, z którą nagrywam filmy. A więc teraz to nie będzie co 2 dni. Tylko teraz filmy będą się pojawiać co 3 albo 4 dni. Może być też czasami co 2 dni, ale co 3-4 dni na pewno się będą pojawiać. Druga część to jest część przemyśleń Ichałsty, czyli podsumowania 2024 roku. Zacznijmy od pierwszego filmu, który opublikowałem w tamtym roku, czyli film z serii Minecraft na PC. Na razie ostatni, ale no, jesteśmy bliżej niż dalej następnego odcinka z serii Minecraft na PC. Łapkujcie, znaczy lajkujcie, komentujcie, bo to będzie naprawdę coraz bliżej, jeśli chcecie kolejne odcinki z serii Minecraft na PC. A Wtedy, kiedy to nagrywam, już wam mówiłem kiedy, te statystyki wyglądają tak. 16 wyświetleń, 4 łapki w górę, 0 łapek w dół i 0 komentarzy. Natomiast film z 17 marca, czyli pierwszy i na razie ostatni odcinek z serii Transport Fever 2. Uzyskał 60 wyświetleń i jedną łapkę w górę, 0 łapek w dół i 0 komentarzy. Film z 8 sierpnia, czyli pierwszy i ostatni odcinek też z kariery Liverpoolem w FC24. Ten film uzyskał 27 wyświetleń, jedną łapkę w górę, jeden komentarz, 0 łapek w dół. Natomiast już po powrocie z kanału, po przerwie, film z 3 grudnia, pierwszy film z nowej serii, która na pewno nie zostanie zamknięta, bo nawet mówimy teraz o tej serii. Chodzi mi oczywiście o Przemyślenia Ichałsty. 39 wyświetleń, jedna łapka w górę, 0 łapek w dół, 0 komentarzy. A natomiast film z 4 grudnia uzyskał 54 wyświetleń, 54 wyświetleń, dwie łapki w górę, dwie łapki w dół, moje pierwsze dwie łapki w dół oraz 6 komentarzy, z czego 3 to były moje odpowiedzi na pytania. Wow, no naprawdę. To był odcinek City Bus Manager, drugi odcinek z pierwszego sezonu. Natomiast 8 grudnia kolejny film z Przemyśleń Ichałsty. Na początku było tak: Przemyślenia City Bus, Przemyślenia City Bus, Przemyślenia City Bus. Ale teraz to się już trochę zmieniło, bo jest więcej wydarzeń, jakby to powiedzieć. Nie dość, że w grze, ale tak na świecie, które mogą być publikowane na tym kanale, co ja chcę. A ten film z 8 grudnia uzyskał 46 wyświetleń, jedną łapkę w górę, 0 łapek w dół i 0 komentarzy. Natomiast film z 15 grudnia, czyli z serii City Bus Manager, uzyskał 39 wyświetleń i jedną łapkę w górę, 0 łapek w dół i 0 komentarzy. 23 grudnia film z Przemyśleń Ichałsty uzyskał 6 wyświetleń, został polajkowany, czyli miał dwie łapki w górę, miał 0 łapek w dół, ale miał 2 komentarze. Wtedy wam mówiłam, że do końca roku komentarze, które zostaną napisane od właśnie tamtego filmu z 23 grudnia do końca starego roku, czyli 2024 roku, No po prostu będą miały serduszka. Wiem, ciągle się plączę. No tak, właśnie kończymy część z przemyśleń Ichałsty o standardowej długości filmów z przemyśleń Ichałsty, czyli 6-7 minut. Kiedyś w ogóle nie wiedziałem, że nagram takie krótkie filmiki, ale chyba jak jeszcze był Minecraft Pocket Edition, to właśnie takie krótkie filmiki były. Teraz jestem na komputerze no i nagrywam trochę dłuższe materiały. A trzecia część to pewnie ta część, na którą wszyscy... Przepraszam, spadła mi jedna rzecz. Teraz rozpoczynamy część, na którą wszyscy czekają, a więc część gameplayu, czyli City Bus Manager. Już mogę uruchomić czas, ponieważ nie będę musiał już opowiadać o innych seriach, chociaż znajdujemy się na City Busie. Na linia 34 pojedzie ten master, chociaż dzisiaj będziemy my kilka rzeczy robić. Jak na przykład, no głównym celem naszego tego odcinka jest, żeby linia 34, czyli ta, którą stworzyliśmy w ostatnim odcinku, miała realistyczny rozkład jazdy, a tą informacją już się zajmuję. Trochę to się zmieni, bo ta linia jest dosyć, no taka dłuższa, bym powiedział. Znaczy nie dłuższa, ale ma dłuższą częstotliwość. Rozpoczynaliśmy z żeglarskiej, więc kierunek koncertowa. No i robimy właśnie rozkłady jazdy. Rozpoczynamy my. Teraz jest to trochę zmienione, bo były świąteczne dni, ale już ich nie ma, a więc możemy wrócić. A, niewygodnie mi się trzyma ten mikrofon, ciągle mi spada. Dobra, mam nadzieję, że mnie będzie słychać, a jak nie, to bardzo przepraszam. Ja chcę napisać dni powszednie.
Dni powszednie. Rozpoczynamy, jest tak. Dobra, w sobotę jest inny. Jest inny rozkład jazdy. Rozpoczynamy o piątej. Nie chcę tak. Rozpoczynamy o 5:12. O 5:42. O 6:08. O 6:38. O 6:38. O 7:07. O 7:37. O 8:07 i o 8:39. Teraz o 9:09 oraz 9:39. Teraz 10:09 i 10:00. Czekajcie. Zrobimy to inaczej, będzie prosto chociaż. 10:09, 11:09, 12:09, 13:09. Dobrze. I w takim razie skończyliśmy o 10:09. W takim razie stworzymy 10:39. 10:39, 11:39, 12:39. No więc tak na razie się tak prezentuje rozkład jazdy tej linii. Zmienimy trochę, dokupimy jakieś autobusiki, bo pewnie te dwa nam nie starczą. Ile już? Już są 4 autobusiki, a więc trochę będzie. 13:38, 14:08, 8, 14:37, 15:04, 15:34, 16:05, 16:35, 16:35, 17:35 też jest, ale jeszcze jest 17:05, 18:00, 104, 18:34, 19:34 i 19:04. I teraz już zostają proste godziny, czyli 25, 21:05 i 22:05. A więc tak to na razie wygląda. Dni powszednie. Tylko myślę, że damy przerwę. Dobra, cel po żeglarskiej. Celem jest... Wy widzicie? Celem jest koncertowa 1. Celem jest żeglarska 1. No i myślę, że tutaj sobie poczekamy trochę. A, znaczy, tak sobie. Przerwa po kursie 5, mam taką nadzieję. Rozkład jazdy drugi to nie będzie byle jaki rozkład jazdy, czyli soboty i tylko w sobotę. No, w sobotę, znaczy to jest sobota. W sobotę jest troszeczkę kombinowania, ale damy radę. Rozpoczynamy od 6. Dlaczego to się nie da tak przeskakiwać? To by na pewno ułatwiło pracę. Szósta. 6:30. Co ja zrobię? To będzie 5:30 i 5:00. W takim razie to będzie 28, 6:58, 7:28, 7:58, 8:26, 9:00, dobra, 9:26, 8:28. Trzeba sprawdzić, czy jest po dwa. Raz. A. Raz. 3, 2. Tu nie ma 8:56. 8:56, 9:26, 9:55 i 55 do 15. A więc okej. A więc 10, a więc 11, a więc 12, a więc 13, a więc 14 i a więc 15. A więc trochę ten rozkład jazdy w soboty się wydłużył. Tak. Tylko chciałbym powiedzieć. Myślę, że jak zrobimy, to poczekamy sobie chwileczkę i zakończymy materiał. Dobrze, już możemy tworzyć dalej. 17... <laughs> Tyle minut jest 17 minut i 30 sekund, a ja już chciałam powiedzieć, że 17:36. Ale nawet nie ma. Dobra, jest 15:55. Dobra, 9. To w takim razie będzie 10:25. I znowu 1, znaczy 11, 12, 13, 14 i 15. I teraz 16:26, 6, 17:26, 18:26, 16:26 równa się, że 16:56, 17:56 i 18:56, 19:27 i 19:56, 20:31, 21:11, no i 22:05. I skończony rozkład w sobotę. Nawet jak na sobotę to jest bardzo dużo kursów. Na pewno mniej niż... A nie wiem. Dobra, jeszcze zostały niedziele i dnie... Nie, a, to tak się. Niedzielę i święta. Niedzielę i święta. Aktualnych świąt nie ma, więc nie będzie dodatkowych rzeczy. Dajcie w niedzielę prosty. W końcu jakiś prosty coś. 6, 4, 7, 4, 8, 2, 9, 2, 10, 2, 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, 2, 15, 2, 16, 2, 17, 2, 8, 18, 2 i 19, 2. Potem będzie 20, 3, 21, 3, 22, 5, Dobrze. I 16:53 i ostatnie 16:56. I skończyliśmy wszystkie rozkłady linii 34. Uff. Jeszcze cele. Wiecie co? Zrobię tak. Kopiuj, wklej, wklej. Zatwierdź. I zakończ. A więc dzisiejszy odcinek taki dłuższy. I jeszcze, a następny odcinek rozpoczniemy od telefonu z małego zoo. Dziękuję Wam za oglądanie tego materiału do końca. Dziękuję za... No może nie do końca, bo jeszcze mam jedną rzecz w głowie. Słuchajcie. Jak do końca stycznia wbijemy 40 subskrypcji na tym kanale, zrobię daily przez tydzień w pierwszym tygodniu lutego. Co wy na to? A więc, jak mówiłem, jak dobijecie 40 subskrypcji do końca stycznia, w lutym robimy jednotygodniowe daily. A więc dziękuję za oglądanie. Dziękuję za oglądanie tego materiału do końca. Pamiętajcie o subskrypcji, łapka w górę mile widziana. Pamiętajcie o komentowaniu filmów, bo też Q&A też jest bardzo bliska, albo czytam wasze komentarze, coś w tym stylu. Miłego tygodnia, miłej niedzieli, cześć i pa pa.